To jeden z nowych ekodomów w Michałowie. Od teraz za energię potrzebną do podgrzania wody właściciele nie będą musieli płacić dzięki kolektorom słonecznym.
Taki trend jest, żeby tą energię e, czerpać z tych odnawialnych źródeł, tak? Więc no myślę, że to zmniejszy jakieś zużycie energii wykorzystywanej do przygotowania tej ciepłej wody użytkowej. No spróbujemy, zobaczymy. Na razie jestem zadowolona.
Cały proces nie jest skomplikowany. Panele umieszczone na dachu wyłapują promienie słoneczne, które zamieniane są na ciepło. A to za pomocą specjalnego środka, glikolu, transportowane jest do zbiornika z wodą.
O, to jest takie gorące.
Stąd mieszkańcy mogą już czerpać ogrzaną promieniami słonecznymi wodę.
Gorący glikol wraca do zbiornika, ociepla zbiornik i wraca z powrotem. Następuje taka koło grawitacja przy pomocy pompy i przy ciśnieniu. No to tak to jest wykorzystane to słońce.
Z ciepła pozyskiwanego z kolektorów słonecznych będzie korzystać trzydzieści jeden gospodarstw domowych w Michałowie. Koszt montażu wszystkich urządzeń to blisko trzysta siedemdziesiąt tysięcy złotych. Mieszkańcy ponoszą jedynie dwadzieścia procent kosztów montażu kolektorów. Reszta finansowana jest z Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Podlaskiego.
Zainteresowanie jest bardzo duże, na tyle, że planujemy uruchomienie kolejnego programu. To jest przyszłość jednak Polski, także i tym bardziej, że mieszkamy w zielonych płucach Polski i staramy się jednak propagować te zdrowe jakby zasady.
W przyszłym miesiącu w Michałowie będą montowane też panele fotowoltaiczne. Z ekologicznej produkcji prądu będzie korzystać ponad pięćdziesiąt gospodarstw. Podobnie jak w przypadku kolektorów, mieszkańcy ponoszą dwadzieścia procent kosztów instalacji. Kolektory słoneczne, panele fotowoltaiczne, pompy ciepła, biomasa. Zielona energia to już nie rewolucja, a standard. Standard z korzyścią dla środowiska i kieszeni właścicieli. Anna Żochowska, Obiektyw.